Hejka, z tej strony Pliczek. W dzisiejszym filmiku zadam pięć pytań mojemu braciszkowi. Przedstaw się ładnie.
Siema.
Jak odpowie źle na to pytanie, rozbijam mu jajo na głowie. Tych jaj jest pięć. No to chyba przechodzimy do pytań. Czy kiedyś śpiewałeś pod prysznicem?
Nie.
A ja słyszałam, że tak. A jaką piosenkę?
Nie wiem.
E, ona tańczy dla mnie. No właśnie.
Nieprawda.
No, nie kłam, tu nie kłam. Stań sobie tu ładnie. Jeszcze? Jeszcze?
Tutaj.
Cicho. Cicho.
Łeb mnie boli.
O Jezu. No dobra, dobra. No.
Siema.
No dobra, drugie pytanie. Czy miałeś kiedyś... Yy, czy miałeś kiedyś okulary?
Nie, nie miałem. Nigdy.
Na pewno?
Tak.
Miałeś, jak zakładałeś babci okulary. I tu cię mamy kolejne jajo.
Ała!
Cicho. Pokaż się ładnie. Dobra.
Siema.
Kolejne pytanie. Czy kiedyś pier- pierdziałeś w sklepie?
No.
O, to cię ładnie przyznał.
Ej, przecież pierdziałem. To nie jest fałsz. To co za rozbijać mi kurde jaja?
<laughs> Dobra, zaczynamy.
O!
To było fajne.